Dzisiaj Ameryka po polsku wybrała się do Winnetki. Winnetka to jest miasteczko w odległości około 16 mil, przepraszam, od Chicago.
Mil.
Z bardzo wielu powodów jest znana, o tych powodach pewnie opowiemy jeszcze w kolejnych materiałach, bo chcemy trochę pojeździć po lokalnych miejscach, w związku z tym, że nie możemy za bardzo daleko jeszcze jeździć w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, więc dzisiaj wybraliśmy się tutaj. Ja jestem, przyznam się, pierwszy raz w Winnetce. I pod domem Kevina, Kevin sam w domu, Kevin Home Alone to jest kultowy film i okazuje się, wyczytałam, że podobno Polacy są największymi fanami w ogóle tego filmu, nie wyobrażają sobie świąt bez tego filmu.
Pod domem Kevina. Nie wiem, czy wiesz, ale na Polsacie był emitowany przez 10 lat pod rząd i w momencie, kiedy raz go nie wyemitowali, to były bardzo duże protesty. Także to właśnie świadczy o tym, jak bardzo kochają i nie wyobrażają sobie świąt. My jesteśmy tutaj dzisiaj w lecie, dzisiaj nie jest grudzień, tak, <laughs> jest czerwiec, ale wybrałyśmy się tu z Karoliną, ponieważ otoczenie i drzewa są po prostu przepiękne. Jest piękna pogoda. Po prawej stronie możecie tutaj, widzimy dom. Dom jest zbudowany w 1921 roku w stylu gregoriańskim. Oczywiście przechodził wiele modernizacji. Ma 5 sypialni, 4 łazienki, 3 dodatkowe pokoje, czyli living room, dining room, prawda? A bibliotekę zapewne. Dom wygląda praktycznie tak samo jak na filmie. Jest kilka małych szczegółów. Nowi właściciele w 2015 roku zbudowali tutaj ogrodzenie. Nie spodziewali się takiej wielkiej popularności.
Ja myślę też, patrząc dookoła tutaj wszędzie, żadne z tych domów nie ma ogrodzenia oprócz tego w okolicy.
Nie zdawali sobie. Tylko te
Więc wydaje mi się, że w okresie świątecznym tutaj całe wycieczki przyjeżdżają. My skorzystałyśmy z okazji dzisiaj. Ja skorzystałam z okazji, bo ja tutaj nigdy nie byłam, mimo tego, że mieszkam już kilka lat w okolicach Chicago i nigdy tutaj nie byłam, a w związku z tym, że Aga była i wiele wie na ten temat, to postanowiliśmy również z Państwem podzielić się tą wiedzą.
naście. Był też domek. Z tyłu nie widać, bo nie będziemy mogli oczywiście wejść. Domek na drzewie, który nie jest oryginalny, on był wybudowany tylko pod scenariusz filmu. Tutaj kawałek dalej, Olek może pokaże, za rogiem był też na filmie garaż rodziców Kevina, który został zburzony i z tyłu była też szklarnia, której już nie ma, ale dom generalnie no, wygląda, no, przynajmniej moim zdaniem, tak jak na filmie.
Wygląda imponująco rzeczywiście i ja przyznam się szczerze, że na początku jak zobaczyłam ten dom, to w filmie wydawał się on większy, ale to tak zazwyczaj jest, że inaczej jest na żywo, a inaczej jest w rzeczywistości. Dom w tym momencie jest wart, z tego co dzisiaj sprawdzałam, około 1 700 000 dolarów. Oczywiście to jest taka przypuszczalna wartość.
Czyli cena troszeczkę podskoczyła, bo ostatnia transakcja była w 2012 roku i był sprzedany troszeczkę ponad 1,5 miliona. A wiesz, w którym roku on był sprzedany W 1990 był kręcony Kevin. Właściciele, którzy go po prostu mieli, bo to byli prywatni właściciele, kupili ten dom w 1988 roku za ponad 800 tysięcy dolarów.
Także już wtedy
Miał dosyć dużą wartość.
miał dużą wartość. Natomiast z takich ciekawostek, co możemy powiedzieć też o samym filmie, to ten film i ta główna rola, czyli rola dla Macaulay Culkin, była napisana właśnie pod tego chłopca, tego słynnego chłopca, który de facto chyba swoją karierę zbudował właśnie na tym filmie. Ale reżyser przesłuchał jeszcze 100 innych chłopców, tylko po to, żeby upewnić się, że ta rola jest właśnie dla Macaulay'ego.
Kolejną ciekawostką jest to, że większość z pomieszczeń, które widzimy w domu, była zainscenowana. Cały parter był zrobiony na potrzeby filmu, ale kuchnia była już oryginalna, taka jaką <laughs> właściciele domu mieli.
Ja chciałam zachęcić wszystkich tych, którzy oglądają, żeby wybrać się na spacer, bo można tutaj swobodnie spacerować, wybrać się na spacer, bo w Winnetce jest przepięknie. Można przy okazji sobie spojrzeć właśnie na dom, w którym Kevin był sam i opierał się włamywaczom, a teraz myślę, że jest taki bardzo fajny okres na to, żeby właśnie wybrać się i trochę pozwiedzać te miejsca, o których może nie pamiętamy, a
Zrobić sobie spacer, bo naprawdę no, jest imponujący.
przez tą sytuację warto jest odkryć właśnie takie miejsca. Polecamy bardzo serdecznie. Karolina Dabala i
Agnieszka Barta-Lizak. Jedziemy dalej.
Agnieszka Wartalizak, witam serdecznie.
Karolina Brodzka, witam.
Ja nie jestem Kabrocka, człowieku.
<laughs>